W gymie grupy Knockout Promotions rozmawiamy z Albertem Sosnowskim. Ostatnio pojawiły się w mediach jakieś informacje, co prawda trochę pewnie przesadzone, że chciałbyś y, walczyć z Tomaszem Adamkiem. Jak wyglądała ta cała sprawa?
E, Powiem szczerze, też przeczytałem, że chciałem walczyć. No oczywiście nie boję się walki z Tomaszem Adamkiem, natomiast e, nigdy nie wyzywałem go na pojedynek, a jeśli chodzi o walkę samym z nim, no to jest pytanie do mojego promotora. Walczę z zawodnikami, z którymi walki zakontraktuje mój, mój promotor, bez względu na to, ktokolwiek to jest.
A jak byś oceniał na dzień dzisiejszy swoje szanse w pojedynku z Tomkiem?
Nie mnie to oceniać. Po prostu jeżeli by doszło do takiej walki, to na pewno bym walczył i bym był gotowy do tego pojedynku, jak najlepiej bym się przygotował, natomiast nie będę tutaj oceniał żadnych szans.
Wiesz już coś na temat swojego najbliższego przeciwnika, z którym będziesz walczył dwudziestego piątego września?
Nie, jeszcze nic nie wiem, natomiast myślę, że w przeciągu kilku dni się dowiem. Mam spotkanie robocze ze swoim promotorem i on na pewno poda mi nazwiska bądź nazwisko zawodnika, z którym mam boksować.
Jest to trochę problem, że jest już praktycznie miesiąc przed galą, nawet bliżej i ciągle nie znasz przeciwnika. To może to oznaczać, że nie jest to ktoś no, z wybitym rekordem?
To już jest pytanie do mojego promotora, natomiast w mojej karierze nieraz już tak sprawy wyglądały. Najważniejsze, że ja skupiam się na treningu, mocno trenuję i chcę być przygotowany na dwudziestego piątego, natomiast kto to będzie, no to już jak gdyby nie jest pytanie do mnie.
Zacząłeś już jakieś sparingi przed tą walką dwudziestego piątego września?
Znaczy byliśmy na obozie teraz w Wałczu, mieliśmy sparingi zadaniowe z Tomkiem Chutkowskim, natomiast zostało trzy tygodnie do terminu, więc praktycznie od następnego tygodnia zaczynają się już normalne sparingi.
Czyli zostajesz w Warszawie i tutaj na miejscu się przygotowujesz, tak?
Tak, zostaję w Warszawie i już do samej walki będę przygotowywał się tutaj w Knockout Promotion.
Możesz ocenić współpracę swoją z trenerem Fiodorem Łapinem. Dużo ci, dużo ci to dało?
No na pewno tak, no bardzo się cieszę, że dalej mogę kontynuować współpracę po tych przygotowaniach z Wita, do walki z Witalijem Kliczko. Cały czas się rozwijam, cały czas wprowadzam nowe elementy. No na pewno dużo jest starych nawyków, które jest ciężko wyeliminować, ale pracujemy nad to pomalutku, krok po kroku staramy się coś zmieniać, coś dodawać. No jestem bardzo zadowolony i myślę, że ta kontynuacja tej współpracy będzie przynosiła efekty w postaci wygranych moich walk na kolejnych wygranych moich walk.
Cel numer jeden dzisiaj to jest odzyskanie pasa mistrza Europy, prawda?
Zdecydowanie tak, no jestem wysoko w rankingu E B U i ta walka pozwoli mi zostać obowiązkowym pretendentem do tytułu E B U, więc cel numer jeden, walka o Mistrzostwo Europy i z powrotem bycie mistrzem Europy.
Jak byś oceniał swoje szanse w walce z Dimitrenką?
Jak bym oceniał swoje szanse? Swoje szanse oceniam tak, że jadę tam po zwycięstwo i, i tę walkę chcę wygrać. Jak z każdym zawodnikiem wychodząc do ringu wychodzę po to, żeby wygrać, natomiast jakie będą szanse? No wiadomo, że to już jest też czołówka europejska i może być trudny pojedynek, no ale, ale nie ma już łatwych walk na tym poziomie, więc zdaję sobie z tego sprawę i chcę być do każdej walki jak najlepiej przygotowany i pokazywać to w ringu swoimi zwycięstwami.
Czyli jest też taka możliwość, że już po tej walce dwudziestego piątego września staniesz od razu do walki o pas.
No naprawdę jest bardzo dużo możliwości, jeśli chodzi o, o, o moją rozwój kariery. No wiadomo, celujemy w pas mistrza Europy i po to chcę być obowiązkowym pretendentem do tytułu mistrza Europy, żeby jak najszybciej dostać walkę o Mistrzostwo Europy.
Dzięki serdeczne.
Dzięki.